Cześć! Na ekranie właśnie widzicie moją drugą w tym roku tak zwaną przejażdżkę rozruchową na rozbudzenie motocykla po zimowym śnie, jak i motocyklowych instynktów samego kierowcy, które również przez te kilka miesięcy straciły na czujności. Przejażdżka ta miała miejsce jakoś w połowie marca, pogoda jak widać była zacna, około dwadzieścia stopni. Niech ten materiał leci sobie w tle, a ja poruszę temat tego kanału, o czym on miał być i o czym będzie. Będzie też o tym, jak odzyskałem utraconą wcześniej radość z jazdy motocyklem. Taka motocyklowa depresja. Ale zacznę od tego, czym ten kanał miał być w zamyśle. Miał on być miejscem, gdzie będę poruszał interesujące w mojej opinii tematy właściwie z najróżniejszych dziedzin. Takie miejsce, gdzie będziecie mogli posłuchać o czymś wartościowym albo po prostu ciekawym. A ja, zbierając informacje do tych materiałów, przy okazji sam dowiem się czegoś nowego lub po prostu poszerzę wiedzę w danym obszarze. W końcu warto być jak znany pan Andrzej i ciągle się czegoś uczyć. Przy okazji miał to być też taki eksperyment, czy da się bez wcześniejszego doświadczenia z powodzeniem rozwijać kanał na YouTube. Będąc tak naprawdę jednym z miliona w gąszczu YouTube'owych twórców i sprawdzić, na ile to jest wymagające. No po prostu zobaczyć, jak to jest. Była zima, pogoda zazwyczaj zachęcała na wszystkie możliwe sposoby, by pozostać w domu, więc zrobiłem pierwszy film, jako temat wybrałem motoryzację i zażarło. Film zebrał kilkaset subów i jeszcze więcej wyświetleń, więc złapałem się tej motoryzacji i tak oto ku mojemu zdziwieniu udało się zgromadzić na tę chwilę już ponad trzy tysiące dwieście widzów. Was! Dla mnie jest to naprawdę zadziwiające. Obstawiałem, że jak tysiąc widzów zbierze się w rok, to będzie wielki sukces. Zwłaszcza, że już w pierwszym filmie nie obyło się bez śmiesznych, nazwijmy to werbalnych wpadek, takich jak moje krakowskie naleciałości. Zwłaszcza przy wymowie liczb. Bo wiecie, dla wielu Krakusów sześćset to po prostu sześćset. W kolejnych filmach skupiłem się na wyraźnym wypowiadaniu słów tak bardzo, że z kolei przeeksponowałem wymowę samogłosek e i o. No nie jest to łatwe, od takie wydawać by się mogło po prostu gadanie do mikrofonu. Ale okej, zakładam, że skoro tu jesteście, to jakoś <laughs> dajecie z tym radę. Pewnie i po tym filmie znajdą się osoby, które czegoś się doszukają, że jeżdżę za szybko albo coś innego. No wszystkim nie dogodzę i też byłoby to pewnie hipokryzją robić coś pod publikę przed kamerką, gdy codzienna rzeczywistość tak naprawdę jest inna.
No to teraz porozmawiajmy o tym, co dalej z tym kanałem. I tu ponownie chciałbym dać akcent na to, że kanał ten powstał jako eksperyment, gdzie po pierwsze nie spodziewałem się, jaki efekt to przyniesie i tym bardziej nie zastanawiałem się, do którego momentu będę chciał to kontynuować. Teraz już doszedłem do tego, że regularne tworzenie treści traktujących o motoryzacji, takich jak wrzucałem do tej pory, nie jest do końca dla mnie. Raz, że i tak głównie pracuję przy kompie i ciągle sobie obiecuję, że czas ten ograniczę, a montowanie filmów na YouTube, nawet tak prostych i krótkich, to kolejne godziny przed monitorem. A dwa, że wcześniej czy później znudzi mi się to, co zaowocuje tym, że materiały nie będę tworzył już z taką przyjemnością. A to na bank wy, drodzy widzowie, odczujecie w postaci spadku jakości tych nagrań. Ale nie chciałbym też tego porzucić. Chciałbym, żeby kanał ten nabierał kształtów, żeby coś więcej się tu działo, ale jednocześnie powoli zaznaczał jakiś kierunek, w którym chcę iść. Mogę powiedzieć już, że będzie to bardziej motocyklowo nacechowany kierunek. Na jednośladach trochę już jeżdżę, do tego od dawna hobbystycznie nagrywam i montuję filmy z różnych podróży, tak dla siebie i do pokazania najbliższym. Nigdzie tego nie publikując, taka prywatna pamiątka po prostu. I tu chciałbym połączyć te dwa skille, jazdę motocyklem i dokumentowanie tego w formie wideo. Myślę, że coś ciekawego z tego może powstać. Podstawowe zaplecze sprzętowe jest, mam też drona, którego lubię używać i z którego kilka przebitek z zeszłego roku widzicie właśnie na ekranie. Oczywiście filmy w takiej formie jak do tej pory będą się tu pojawiać, ale znacznie rzadziej. Teraz, gdy już zawitała wiosna, sezon motocyklowy się rozpoczyna, naturalnie więcej czasu będę chciał spędzać w siodle swojego R T K niż przed monitorem. Stąd ten zwrot akcji. Zwłaszcza że wraz z zeszłoroczną zmianą motocykla ożyła we mnie ogromna chęć do podróżowania na jednośladzie. Powiem wam, że jeszcze do niedawna nie wyobrażałem sobie innego motocykla niż sport czy naked i kurczowo przez lata trzymałem się tego typu maszyn, które służyły do szaleństw wokół komina, ewentualnie by zapuścić się gdzieś dalej, maksymalnie na Słowację i wrócić tego samego dnia bez żadnych noclegów. Bo gdzie na sporta jakiś bagaż brać? Poza tym po dwustu kilometrach i tak miałem ochotę go wrzucić do rowu, bo byłem obolały jak po średniowiecznych torturach. No cóż, człowiek się starzeje, nie chce być inaczej, ale jakoś z uporem maniaka wmawia sobie, że nawet po siedemdziesiątce ścigaczem na dializy będzie dojeżdżał. Żadnych turystyków i innych emeryt bajków, choćby nie wiem co. I ta upartość spowodowała, że motocykl coraz więcej stał, bo zwyczajnie nie chciało się już. Ileż można wokół komina, a gdzieś dalej to już sadomaso. Nie ma co z tym walczyć, pomyślałem, trzeba zamknąć ten rozdział i poszukać jakiegoś innego hobby. Znaczki czy coś. Ale na szczęście dostałem otrzeźwiającego plastra od tego drugiego głosu w mojej głowie, tego, który zawsze jest w sprzeczności z tym typowo zdroworozsądkowym. Co? Rozstać się z moto na zawsze? No way! Dałem więc temu jeszcze jedną szansę, postanowiłem spróbować z czymś, co wcześniej wydawało mi się być jak Renault Scenic na dwóch kołach, czyli bezpłciowym turystykiem, którym jadąc komunikujesz całemu otoczeniu, że emerytura już blisko. No, takie głupie myślenie jeszcze z czasów bycia młodym buntownikiem.
Uprzedzeń się wyzbyłem, ale wymagań miałem kilka. Motor miał oferować wygodną, wyprostowaną pozycję dla wysokiego kierowcy. Mam metr dziewięćdziesiąt pięć. Ma dobrze chronić przed wiatrem. Ma mieć dużo bajerów. Akurat jeśli chodzi o motoryzację, to jestem gadżeciarzem, nie będę ukrywał. Ma być grubo i na full. A minimalizm to przyjdzie czas w Dzień Kobiet czy na rocznicę. Wiadomo, typowy facet. <laughs> Oczywiście sprawdziłem statystyki kanału i wychodzi, że oglądają mnie prawie sami kolesie, więc mogę tak bezpiecznie sobie pożartować. Kolejnym wymaganiem było zawieszenie, które da radę na gorszych drogach, takich jak na przykład ta. Mało wymagań? No to mam kolejne. Sprzęt ma być również stosunkowo lekki i chętnie kłaść się w zakrętach, ale jednocześnie ma nie zachęcać do notorycznego odkręcania pod czerwone pole. I tak oto wybór padł na nie najmłodszego już R tysiąc dwieście R T, który co ciekawe jest najlżejszy w swojej klasie, choć nie wygląda. W podstawie na sucho waży raptem dwieście dwadzieścia dziewięć kilogramów, a jednocześnie oferuje najwięcej gadżetów. Motocykl ten okazał się dla mnie strzałem w dziesiątkę, bardzo przypadł mi do gustu, choć trzeba przyznać, że jest to specyficzna konstrukcja, oparta na silniku typu Boxer. Jest jak filmy Davida Lyncha albo seks analny. Lubisz to albo nie. Nikt raczej nie powie, że tak trochę. I dzięki tej zmianie znów odzyskałem radość z jazdy i chęć do motocyklowych podróży, potrzebę, by wsiadać za stery i po prostu jechać gdzieś przed siebie, najlepiej bocznymi, urokliwymi drogami z dużą ilością zakrętów, gdzie po kilkuset kilometrach nie będę odczuwał żadnego dyskomfortu. A kluczem do tego okazał się motocykl, który jeszcze do niedawna w ogóle mnie nie interesował. I to właśnie materiałami z takich podróży będę chciał się z wami tutaj dzielić. Mam nadzieję, że te zmiany na kanale nie zniechęcą was i zostaniecie tu, zwłaszcza osoby, które nie są motocyklistami. Będę chciał tu pokazać ciekawe, mniej oczywiste miejsca, ale również ułożyć trasę do nich tak, by już ona sama w sobie stanowiła nie mniejszą atrakcję. Dziękuję wam, że jesteście i ciekaw jestem waszej opinii. Co sądzicie o tych zmianach i kierunku, w którym mam zamiar ten kanał rozwijać? A, jeszcze jedno. Oczywiście pamiętam, że obiecałem filmy z trasami polsko-słowacko-czeskimi. Od tego nie mam zamiaru się wymigiwać i następny film, jaki wleci tu na kanał, będzie właśnie o tym. Także do następnego, na razie i L W G.